Sypałem im po cichaczu śruty, ale te najbliżej stojące nie są jeszcze pewne. Czy coś dałem, czy nie dałem? No i teraz tutaj zawołamy. No teraz są pewne, że coś dałem. O. O. <laughs> Dzień dobry wszystkim. Cześć dziewczyny i chłopaki. O. To jak już kiedyś mówiłem, nie ma, że śniadania się nie je. Się je. <laughs> A Boguś tutaj samotnie od kilku dni spędza czas w zamknięciu. Upasł się. Gadziorek, ale dobrze, sianko ma, wodę ma. <clears throat> Jeszcze z 2-3 dni i pójdzie na swój wybieg. I sobie będzie czekał na swoją kolej. Nie, Bogusław? Cacy, baran, cacy. Tak, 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 ja wiem. O, ogonek w górze, zadowolony. <laughs> Cześć.